Wow, witam was wszystkich z tej strony Floxy, a to kolejny odcinek z Slime Rancher. Jupi, na pewno bardzo się cieszycie na wstępie. Wyżebram od was, proszę, zostawcie lajka, bądźcie tacy mili. No. <laughs> Ale tak całkiem poważnie, na wstępie chciałbym was bardzo ślicznie poprosić o lajka i subskrypcję. Oczywiście nie zmuszam, ale pamiętajcie, to kosztuje tylko max 5 sekund waszego czasu. A mi poprawia dzień. Jestem wtedy bardzo happy, jak widzę chociażby jednego lajka. No ale cóż. A, no i subiki. Subiki to mnie jeszcze bardziej cieszą, dlatego wiecie. Bardzo ślicznie proszę. W każdym razie, dziś może postaram się jakieś gordoszlamusie porozsadzać. Mam jakiegoś maila, ale nie chce mi się go czytać. Jestem zbyt leniwy. To jest ciekawe. Nie wiem, co to robi. Wiem, że tam jest napisane. Nie chce mi się czytać po prostu. No to ten. Te gałgany zostawiłem tutaj po plorciku. W sumie po plorciku, no bo no. O, te tutaj też. To... Niestety nie trafiłem. Szkoda. A mogło być tak pięknie. To bolało. Może nie pomyślałeś o tym? Że to mogło mnie boleć, co? Kupię sobie tego Pulse Wave, czy co to jest? I poszukam nowych szlamusiów. Może im tutaj się chyba nie dało już żadnego upgrade'a kupić. Im się nie dało kupić. Czy tutaj mam wszystko? Tutaj chyba mam wszystko. No, oprócz tego Scare Slime'a. Co dziaśne. Tutaj również mam wszystko. No to kupię sobie tylko ten Pulse Wave. Czymkolwiek on nie jest. O! O, ale fajne! O, potrzebuję na to energii. Ej, spoko. Pod Q to jest. Spoczko, spoczko. Lecimy. Siema różowiutcy. A, plorty wywalam.
Ja tutaj ukradnę wszystkie warzywa, wszystko co wy tylko tu macie. Ja w międzyczasie pozbieram. No i no. Złodzieje. Dawać to! Lamusy. Złodzieje. Joink. Wiem, że są dwa Gordo. Jest ten, co je mięso, ten kotowaty taki i ten w jaskini był. I nie wiem, czy jeszcze jednego nie znalazłem w ostatnim odcinku. Cóż, wrócę do was. Jak już poznajduję tego trochę. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że tyle ile teraz mam, to w miarę starczy. To co, zaczynamy od tego? Albo marsz marchawki. O, serduszko. Może to sprawi, że szybciej... O! Hello. Ej, on tutaj tylko portal. Lamerski trochę, ale no dobra. Ała, że to mnie bolało. Nie przemyśleliście tego, co? Po prostu z was chamy wredne. No nie, ej, no to boli, no. W sumie mam pomysł. Wezmę więcej plorciszy. Czemu nie skorzystać, nie? Joinkłem wystarczająco. Bum. A to mnie gdzie? Teleportalowało? Nie wiem, ale to jest chyba jakiś... No nie! Ej, to jest okrutne. Jak ja mam się dostać do domu? Guess, że tak. No, gdzieś tam był teleport, to ja może do niego pójdę czy coś. Tylko że on dosyć daleko był. To ja zaraz do was wrócę. W ogóle to te treasure pody mają jakiś...
Z resztą sobie poradzicie. Mają jakieś różne kolory te treasure pody. Jestem tu gdzieś... Tunel. Mniam. Jaka fajna muzyczka. Siema. Au. Yo! Co wy? Co wy? Czym wy? Ale fajne. O, nie mam, nie miałem tego. Bratku. Dalej gdzieś tam jest kolejny? Mogę ich ugasić trochę? Nie. Nie wiem, to ja wyrzucę tutaj... Nie no, dobra. Ciekawie tu. Crystal Slime. Sobie zobaczę szybko, co on tam robi w tej Slime PD. Od Onion. O, znalazłem jakieś w końcu zastosowanie dla tej dziwnej cebulki. Subcio. Trudno. Chyba zrobię sobie na nich tego. Jezu, ała. Ała, te kryształy mnie biją? O. Hello. Pewnego razu przyszedłem tu, aby zebrać kryształy na mały projekt. Zostałem tu uwięziony na prawie 2 dni, gdy nagle przyszły do mnie ciekawskie kryształowe szlamusie. Strzelały tymi dziwnymi, niebezpiecznymi kwarc odłamkami. Myślałem, że kopnę w kalendarz. Te kryształy były do dzwonka wietrznego. Założę się, że dalej wiszą na ganku Tory. Warto. H. Spoko, skoro mówisz, że warto. Jezu! Znowu te... Jo, bratku. Nie, nie! Chodź tu. Biedak. Dobra. Lecisz ze mną. Bąk. Ciekawe to. I tu rozumiem, że jest wyjście, tak?
Aha, mogłem wejść tamtędy albo... Aha, okej. Ma sens. Może ja zbiorę... Oj nie, tam nie. Tam to nie, tam to może nie. To ja może... Zobaczę, jakie szlamusie są najbardziej opłacable? Was dalej jest... To był creepy dźwięk. To był troszkę creepy dźwięk. Nic mi nie jest. Ja żyję, wszystko ze mną w jak najlepszym porządku. Bum! Ty jesteś zwykłym szlamem. Umieraj. Nacz się, idź pływać. Umyj się czy coś. Nie wiem. Oca, oca. Oca, oca to są ulubione tych chyba radioaktywnych, nie? To było bardzo niebezpiecznie. Ale nie, no dobra, żyję na szczęście. Bo jeszcze spróbuję tamtego Gorcisława ogarnąć. O! O! Dwie, o, energy tu, coś tam. Nie wiem, co jest warte więcej. Aaaa! Co wyście się tak na mnie wzięli, co? Co ja wam takiego zrobiłem? Aż taki zły byłem. Gdzieś tu był ten portal. Teleport. O! Bum. Siemanko, witam w mojej kuchni. A nie, nie mogę chyba. <laughs> O, no, są więcej warte. Te są warte tak sobie. Może ja je wywalę jednak. Bum, bum, bum. I zgarnę, nie wiem, albo coś, co robi to, albo to, albo to, albo to, ale to pewnie będzie jeszcze później, to może to. Nie wiem. Ale wiem, że powinienem trochę sobie podfarmić koralki.
Dropnę im tutaj heartbeatów. No to dropnę im więcej. To by się przydało ulepszyć. Może ja im poogarniam, żeby było im po 6 czy coś? Nie wiem. No bo im się zawsze zostaje tutaj trochę i tak trochę, trochę, tak ten. Bo tutaj to tak troszkę poogarniałem. Żeby was nie zanudzać. To będzie częste. Właśnie, czemu ja nie korzystam z tego? Przecież to jest drogie. Bum, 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 bum. Ała. To troszeczkę bolało. Ale będę okrutnie bogaty. No. Może by tak. Bum, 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 bum. Nie wiem, co robi to. O, fajnie, super. Tam coś jest. Possibly do kupienia ile? O, tanie! Zbieramy na to. Wam załatwię kolegę. Wam też. I definitywnie muszę wybuchnąć tego szlamusia. Zaraz będę. Tu będziecie mieć szybki montaż mnie zbierającego właśnie takie kurczaki.
Te kurczaki, które tu były, to dorosłe. No cóż, fajnie w sumie. Jedz, rośnij. Jest klucz. Nie. No to ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Gdzie ja jestem? Tam jest coś. Nie wiem co. Tu też jest coś. Nie wiem co. Super. No to szukamy kolejnego Gordo.
Znalazłem. Potrzebuję owocu. Wygląda na to, że jesteśmy super bogaci.
3000, takie skromne. Jeszcze tutaj mamy o tych kolegów tutaj. Skromne 5000, wyśmienicie wręcz. No to co, kupujemy sobie tego Tank Boostera Mark II. Na pewno tylko te podajniki żarcia szlamusiom.
To chwila prawdy. Grotto.
Z hasem. Omyki, szybkie zwiedzanko. Co to? Gdzieś chyba jakiś teleport. Znaczy, wygląda na teleport. Jo, mogę sobie rozszerzyć tak farmę. Ej, fajne. Tam nie mogę iść, okej. Zrozumiable. Nie chcecie mnie tam. No dobra, no trudno. No. Oj, tutaj jest ten... O, tu jest ten teleport. Ej, fajnie. Mi się to podoba, moment. Joink.
Ja może tutaj zrobię sobie... O. O, super. I tego nie zasadzę, bo to coś to... O, to coś, to fosfor slime. Lubi cuberry. No to lecimy po cuberry. Zaciekawiło mnie, co tutaj jest. No, mogę mieć więcej HP. Lux. Ten, fajne, fajne czekanie. No, śmieszne chmury. O. To jest to chyba, nie? O. Mniam. Okej, biorę to. Też jest jakiś cuberry. Joink. Jupi, wróciłem, udało mi się odnaleźć drogę. Słodziaśnie. Masz. Myślę, że wam się spodoba. No i to weź zanim mnie to wszystko pozabija. Bum. Bum! Ale to było fajne. Takie bardzo realistyczne. No cóż. No i tym akcentem zakończyłbym ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Bardzo ślicznie proszę. <laughs> No i cóż, no. Mam nadzieję, że ten odcinek was nie zanudził. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.